Polska jutro znajdzie się w zasięgu niżu z nad południowej Norwegii. Przed nami zmiana pogody. Dobry wieczór, Anna Soporek, zapraszam na informacje pogodowe. W nocy będzie się chmurzyć, z zachodu na wschód będzie wędrowała na godzinę. Przed południem utrzyma się zachmurzenie, szczególnie na wschodzie oraz na południu regionu. Mogą pojawić się delikatne opady deszczu. Ciśnienie w południe wyniesie 994 hektopaskale i będzie spadać. W drugiej części dnia w całym regionie pogodnie, sporo słońca i bez opadów deszczu. Na termometrach od 21 do 23 stopni, najcieplej dużo słońca i gorąco do 28 stopni. Ciekawego wieczoru i możliwe przelotne opady deszczu. Dobry wieczór, Anna Soporek, zapraszam na informacje pogodowe. W nocy będzie się chmurzyć i z zachodu na wschód będzie wędrowała strefa przelotnych opadów, a jutro przed południem utrzyma się zachmurzenie, szczególnie na wschodzie i południu regionu. Mogą pojawić się delikatne opady deszczu. Ciśnienie w południe wyniesie 994 hektopaskale i będzie spadać. W drugiej części dnia w całym regionie pogodnie, sporo słońca i bez opadów deszczu. Na naszych termometrach od 21 do maksymalnie 23 stopni. Najcieplej na ziemi radomskiej, wiatr słaby i umiarkowany, chwilami porywisty z kierunku zachodniego. Kolejne dni pod znakiem zachmurzenia i opadów deszczu, ale mam też dobre informacje dla wszystkich miłośników letniej aury. W kolejny weekend na termometrach do 28 stopni. Spokojnej nocy, do zobaczenia.